Na razie nie pada. To nasza najbliższa okolica, szósta rano. Jesteśmy nad jakąś rzeką. To jest nasz hotel. Jak wszystkie budynki tutaj konstruowane według tego samego kanonu. Grupa się gotuje. Za chwileczkę ruszamy.
Rozpoczynamy naszą wędrówkę do Tygrysiego Gniazda. Stąd wyruszają ci, którzy chcieliby jechać na koniach. Nasza grupa już jest prawie zgromadzona, a my musimy wejść tam.
Tu mamy strumyk, a tam mamy młyny modlitewne, które napędza strumień wody.
Jarek daje radę, jest very danger, ale, ale idzie. <laughs> Zobaczymy, jak będzie dalej. Jarek notorycznie nam przycina nasze rododendrony, ale tu proszę zauważyć, że może to być drzewo i wcale nie trzeba przycinać. Chociaż nie wiem, czy chciałabym mieć w ogródku takie drzewo zaraz na wejściu. Kolejny very danger path. <laughs> Więc no na razie jest po prostu no, spokojny spacer. Zobaczymy, jak będzie to ostatnie podejście.
Bałem się, że będą tłumy, bo tak uprzedzał Tashi, ale na szczęście nie. Możemy elegancko iść sami.
I teraz Jarek odmawia swoją mantrę.
Miejmy nadzieję, że będzie widać troszkę lepiej, bo jak na razie to widać średnio dość. Część druga naszej wspinaczki po krótkiej przerwie kawowej.
I cały czas idziemy takim highwayem. Gdzie tu są niebezpieczeństwa?
Każdy las jest inny, ten też.
Można powiedzieć, że uczucia są mieszane, ponieważ z jednej strony widać, a mogło być nie widać, no ale widać trochę słabo.
Już dochodzimy do tygrysiego gniazda. Za chwilę powinien nam się ukazać kultowy widok.
W dole widać Paro, a jak sobie tutaj tak przesuniemy obiektyw, to okazuje się, że widzimy gniazdo tygrysie. Czyli mieliśmy jednak trochę szczęścia, bo przecież mogłoby być tylko tak, prawda?
Droga prowadziła, prowadzi trochę w dół. Potem będziemy musieli jeszcze podejść.
Tą ścieżką tutaj doszliśmy. Trzeba było odrobinę zejść. I następnie się podchodzi. To jest nasza ekipa tam. Stąd jest widok na ten wodospad. Piękny. I to by było na tyle. Schodzimy. Może poszukamy jakichś zdjęć w internecie, jeśli chodzi o wnętrze. Ale póki co musimy mieć tylko to w pamięci.
Chmury podeszły do góry i wszystkie, nawet te mniejsze świątynie po drodze już są widoczne.
Mówimy na to po prostu Paro Dzong, bo tej prawdziwej nazwy to ja po prostu nie zapamiętam. Otóż i jest wejście na ten drewniany, zadaszony most. Au! Uderzyłem się o próg. Teraz przechodzimy elegancko po moście. Tutaj jest jednak mnóstwo widoków, plenerów. Aparat sam się wyciąga i sam robi zdjęcia. To my sobie teraz wymyśliliśmy takie kamienne wanny z gorącymi kamieniami, ziołowa kąpiel. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siedzimy w tej wodzie i tu te gorące kamienie, które nagrzewają wodę, znajdują się o tam. O, tam, tam się, o tu, tu. Tu się znajdują gorące kamienie. I to działa podobno tak, że jak będzie nam za zimna woda, to trzeba popukać w ścianę i wtedy i wtedy ee, dorzucą gorących kamieni.
Generalnie jest fajnie, tak inaczej po prostu, nie?
No.
No bo moglibyśmy być w normalnej wannie, jesteśmy w tej wannie. Możesz pomachać?
No widzę, że mogę.
To jeszcze zrobię zdjęcie, tak? To się zaraz nagrywa. No dobra, możemy chodzić.
Tu widzimy naszą kąpiel z drugiej strony. Pan akurat już teraz wypakowuje kamienie, bo to były wrzu- tu były wrzucane gorące kamienie. I jeszcze pokażę, jak kamienie są nagrzewane.
Zobacz, wyciąga kamień. Po tej saunie zapraszają nas na herbatę.
Bacteria. Twenty-five percent cancer also. It also helps for cancer. For the Irish.
Rodzina królewska oczywiście tam u góry też jest.